Bracia i siostry, dzisiejsza uroczystość jest dla każdego z nas pełną pomocą, żebyśmy zaczęli wpatrywać się w postać Najświętszej Dziewicy Maryi, Matki naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Maryja, która jest perłą Pana Boga. I Pan Bóg tą perłę dał każdemu z nas, żebyś ty i ja, patrząc na tą perłę, zobaczyli wielkość, wierność i szaloną miłość Boga do każdego z nas. Bóg, który wybiera Maryję, dając mu obietnicę, dając mu słowo, Maryja, słuchając to słowo, przyjmuje to słowo, przyjmuje do swojego serca. Słowo dające życie i to życie otrzymaliśmy. Dostaliśmy Zbawiciela Chrystusa, Słowo, które stało się ciałem i zamieszkało wśród nas, po to, żeby Ciebie i mnie odnaleźć, po to, żeby Ciebie i mnie z tych ran, które diabeł nieustannie zadaje każdemu z nas, uleczyć, po to, żeby Ciebie i mnie w końcu doprowadzić do Boga, do życia wiecznego. Dlatego Maryja jest tym pięknym wzorem tej wierności wobec tej obietnicy, której Bóg każdemu z nas daje. I dlatego dostajemy również piękne słowo, ta Ewangelia, która jest wielką radością dla każdego z nas, który mówi o tym spotkaniu Maryi z Elżbietem, spotkanie Jezusa z Janem Chrzcicielem, łona matek. Dlatego kiedy Maryja pozdrawia Elżbietę, ta, która jest napełniona tym życiem, który od Pana pochodzi, kiedy Elżbieta słyszy te słowa, pełen życia, pełen radości, pełen miłości Boga, to ona doświadcza to poruszenie, że Jan Chrzciciel porusza się w łonie Elżbiety. Że Elżbieta wie, że Maria jest dotknięta miłością Bożą. I to jest, bracia i siostry, przykład tego, kiedy ty i ja przyjmujemy Słowo Boże i wierzymy, że to Słowo jest prawdziwe, że to Słowo jest w stanie dzisiaj zmienić twoje, moje życie i żyjemy tym Słowem, to za każdym razem to życie przenosimy zawsze, przekazujemy dalej do wszystkich, do których przemawiamy, których spotykamy.
I każdy z nas, kiedy przyjmuje to Słowo i wie, że to Słowo daje życie, że to Słowo leczy, to za każdym razem, kiedy słyszymy głos tego człowieka, tej osoby, który uwierzył w to Słowo, zawsze doświadczamy bliskość Boga. I to jest doświadczenie, którego nie da się opisać, ale doświadczenie, które można doświadczyć. To doświadczenie, które jest bezcenne. I Pan Bóg nieraz Tobie i mi dał w naszym życiu doświadczenie, którego nie da się opisać normalnym ludzkim językiem. Ale doświadczenie, które Ty i ja nieraz nosimy w naszym życiu. Doświadczenie obecności miłości Boga do nas. Ale to doświadczenie ciągle jest narażone. Diabeł, który ciebie i mnie nienawidzi i chce zabrać od ciebie i ode mnie to doświadczenie tej miłości, żebyś ty i ja zapomnieli o tej bliskości Boga, o tej obietnicy. Dlatego diabeł walczy nieustannie, uderza w każdego z nas, bo nie jest w stanie zaakceptować fakt, że ty i ja jako dziecko Boże możemy być szczęśliwi bez grzechu, że nie potrzebujemy dzisiaj grzeszyć, żeby być szczęśliwym. Wystarczy otworzyć się na Słowo Boże. Wystarczy, że dzisiaj otworzyć nasze serce na Bożą miłość i zaakceptować tą miłość takim, jakim jest. A jaka jest miłość Boga, to możemy popatrzeć na krzyżu patrząc. Miłość, który oddaje swoje życie za tego, którego ukochał, czyli dla ciebie i dla mnie. A my często nie akceptujemy tej formy miłości i boimy się wręcz tej formy miłości. Dlatego często wolimy zastąpić prawdziwą miłość pseudomiłością, karykaturą miłości, który ten świat nam wciska i wierzymy, że to jest prawdziwa miłość, który w końcu jest oparty o egoizm, żeby zadowolić swoje zachcianki. I diabeł często wykorzystuje to, żeby niszczyć twoją relację z bliskimi, niszczyć relacje między nami, wspólnocie Kościoła, żeby siać zamęt, żeby niszczyć jedność w narodzie. I dzisiaj mamy ten bałagan, jaki mamy. Bo człowiek przestał słuchać Boga, a zaczął słuchać diabła. I diabeł zawsze toczy tą walkę, żeby okraść siebie i mnie z tego bogactwa, które Pan Bóg ci dał z miłości do ciebie i zamiast tego bogactwa wepchnąć tą karykaturę tej miłości, który de facto nas niszczy. Ale jest druga strona Jest druga walka, którą toczy Pan Bóg w naszym życiu. Bóg, który walczy o twoje, moje życie, bo nie jest w stanie zaakceptować ten fakt, że ty i ja często idziemy ku śmierci. Często tracąc i rezygnując z tego wszystkiego, co Pan Bóg nam daje. Często wymieniając miłość Pana Boga na afekty ludzkie. Dlatego ta walka nieustannie się toczy, bracia i siostry, trwa. Nie możemy zapomnieć o tym, że mamy nieprzyjaciela, bo diabeł to chce, żebyś ty i ja zapomnieli, że on istnieje. Bo wtedy najbardziej może zaszkodzić każdemu z nas. Kiedy ty i ja wpadamy w taki letarg, usypiamy się. Nie czuwamy, ale usypiamy się, czyli zapominamy o tym, że mamy wroga, który nienawidzi ciebie i mnie. I wtedy myślimy, że idziemy w dobrym kierunku, a diabeł wtedy rujnuje nasze życie totalne. I o tej walce mówi Apokalipsa. W pierwszym czytaniu, kiedy słyszeliśmy, niewiasta obleczona w słońce i księżyc pod jej stopami. I diabeł atakuje niewiastę, bo nienawidzi tą niewiastę, którą jest Najświętsza Maryja Dziewica. Ta, która otworzyła się całkowicie na Bożą miłość. Ta, która całe życie ofiarowała Panu Bogu, idąc za Jego głosem. Dlatego Najświętsza Maria Panna jest tym wzorem piękna każdego z nas, a szczególnie każdej kobiety. Dlatego diabeł, żeby zniszczyć to piękno, zaczyna niszczyć. I w Piśmie Świętym widzimy tą walkę, jak zaczniemy czytać od pierwszych stron Pisma Świętego aż do ostatniej, możemy zobaczyć, jak diabeł atakuje Maryję. Atakuje Maryję jako niewiastę, atakuje Maryję jako matkę i atakuje Maryję jako oblubienicę. I te ataki nie skończyły się. Diabeł nie przestał na to, ale ciągle atakuje i niszczy. I dzisiaj możemy zobaczyć, na czym polega te wszystkie walki. Atakuje obraz Maryi jako niewiastę. Zobaczcie, jak diabeł zaczął atakować kobietę w naszym społeczeństwie. XXI wiek, społeczeństwo wyzwolone totalne. Cały świat, który myśli, że pozjadał wszystkie rozumy, że możemy tworzyć wszystko to, co chcemy. I w tym społeczeństwie rozwiniętym zaczynamy niszczyć piękno stworzenia Bożego, a szczególnie kobietę.
A jak diabeł zaczął niszczyć kobietę? Poprzez nagość. Żeby upokorzyć i doprowadzić ciało kobiety nie jako osoby, ale jako rzecz, jako przedmiot, który można wykorzystać, a jak ci się znudzi, to wywalisz do kosza i problem z głowy. Zobaczcie, co diabeł zrobił. Do jakiego stopnia dzisiaj jest rozpowszechniony to diabelstwo, jakim jest pornografia, nagość, pożądliwość. I dzisiaj przez to zostaje zniszczone to piękno, które Pan Bóg dał każdej kobiecie. I przez to zaczęło się traktować ciało kobiety jako przedmiot. I dzisiaj to jest towar, który ten świat sprzedaje i zarabia grube pieniędzy. I diabeł niszczy przez nagość każdą kobietę, przez pożądliwość. I to dzisiaj wprowadził do naszego świata, do naszego społeczeństwa. Że do takiego stopnia zaatakował człowieka, że facet nie może patrzeć na kobietę i widząc tą kobietę powiedzieć, że Pan Bóg stworzył tą kobietę w sposób bardzo piękny, tylko patrzy na tą kobietę w sposób pożądliwy, żeby zaspokoić swoje zachcianki, swoje egoistyczne pragnienie. Ale jest później druga ta walka, którą diabeł toczył z Maryją, atakując Maryję jako matkę. Później kolejny ten problem, który dzisiaj mamy w świecie, diabeł, który niszczy macierzyństwo. Żeby zniszczyć w kobiecie to doświadczenie piękna bycie matką. Poprzez aborcję, poprzez antykoncepcję, poprzez te różne rzeczy, które niszczy macierzyństwo. Że kobieta dzisiaj boi się bycie matką. Ile kobiet dzisiaj boi się otworzyć się na życie przez strach. Niektórzy boją się odpowiedzialności, niektórzy nie chcą, bo kariera i pieniędzy i sława. A niektórzy mają zniszczony w sobie obraz macierzyństwa. I diabeł niszczy to, żeby zablokować drogę działania Panu Bogu w naszym życiu. Żebyśmy nie widzieli, jak Pan Bóg z miłości małżeńskiej tworzy życie, nowe życie. Ale dzisiaj człowiek już chce produkować dziecko, żeby dobrać i tworzyć w laboratorium dziecko jak taki przedmiot, który pójdziesz do Biedronki czy Carrefoura i wybierzesz, jakie dziecko chcesz. I do tego dąży dzisiaj ten świat. Produkujmy wszystko. Nie?
Ale trzeci obraz, którego diabeł uderza, jest Maryi jako oblubienicy. I tą oblubienicą jest Kościół. Tą oblubienicą jesteś ty i ja. I diabeł atakuje tą oblubienicę Chrystusa. Żeby ta oblubienica przestała być oblubienicą, ale stała się nierządnicą. Żeby sprzedać się demonowi, żebyśmy uzależnili się od chwilowej przyjemności. I dlatego ty i ja często jesteśmy skłonni do tego, żeby wybierać zło, grzech, który wiemy, że często nas niszczy i mamy nieraz to doświadczenie upokorzenie przez grzech, niż wybierać życie i doświadczenie miłości, który Pan Bóg nieustannie Tobie i mi daje w Kościele. I dlatego diabeł atakuje tą oblubienicę, atakuje dzisiaj w Kościół, żeby zniszczyć ten Kościół, żeby zniszczyć ciebie i mnie, żeby ciebie i mnie stąd wyrzucić. I zawsze to robi. Wyrzuca nas i zmusza nas do ucieczki ze wszystkich tych miejsc, gdzie ty i ja możemy doświadczyć prawdziwej miłości i przebaczenie. Gdzie ty i ja możemy dostać życie. I diabeł zmusza nas nieustannie. Zobaczcie, jak my reagujemy, kiedy doświadczamy jakieś trudne chwile w naszym życiu, jakiś kryzys, samotność albo cokolwiek. I co diabeł uderza wpierw? Żebyś przestał modlić się, żebyś przestał przystępować do sakramentu, przyjmować sakramenty, żebyś przestał przyjmować Najświętszy Sakrament, komunię. I ciągle robi to, żeby ciebie i mnie odłączyć od Boga. I często jemu się udaje to. Ale Pan Bóg nie przestaje walczyć o twoje, moje życie. Ale nieustannie wyciąga tą rękę, żebyś ty i ja dzisiaj złapali się za tą rękę i pozwolili Jemu wyciągnąć nas z tego błota, do którego diabeł nieustannie ciebie i mnie wciska. Żebyś ty i ja, patrząc na nasze życie, przeklinali nasze życie. Żebyś ty i ja, patrząc na siebie, byli zgorszeni sobą. A Pan Bóg przychodzi i mówi: odwagi. Podnieś dzisiaj głowę i zacznij patrzeć na moją miłość. Podnieś dzisiaj głowę i zacznij patrzeć na mnie, bo ja dzisiaj patrzę na ciebie. Ja dzisiaj chcę kochać ciebie taką, jaką jesteś i takim, jakim jesteś. Nie kochać twoje grzechy, kochać ciebie, bo stworzyłem ciebie z miłości. I Pan Bóg nieustannie walczy o nasze życie. Ale rodzi się pytanie, czy ty i ja dzisiaj pozwalamy Bogu działać w naszym życiu. Czy ty i ja chcemy tego? Czy jesteśmy dzisiaj zainteresowani tą miłością, czy nie? Co dzisiaj wybierasz? Wybierasz życie, czy wybierasz grzechotki diabła?
Dzisiaj chcesz być szczęśliwą osobą, wolną osobą, który doświadcza prawdziwą miłość, który ciebie i mnie nie odrzuca, nie osądza, ale walczy o twoje i moje życie. Czy chcesz być niewolnikiem, którego można targać na smyczu? I ta walka nieustannie się toczy, bracia i siostry, w życiu każdego z nas. Bóg dzisiaj pokazuje Maryję jako tą pomoc dla każdego z nas, żebyśmy uciekali do Chrystusa przez Maryję. Żebyśmy dzisiaj prosili Maryję o tą łaskę, żebyś ty i ja nigdy nie zwątpili miłość Boga, ale zawsze na wzór Maryi patrzyli na Chrystusa i szli za Nim aż do Golgoty, tam gdzie jest śmierć po ludzku, ale z tej śmierci Chrystus wydobył życie. Umarł, ale w końcu zmartwychwstał, zwyciężając śmierć. I dzisiaj chce Chrystus zwyciężyć śmierć Twojego i mojego życia. Żebyś Ty i ja doświadczyli w naszej codzienności zmartwychwstanie. Żebyśmy żyli tym zmartwychwstaniem i to zmartwychwstanie nieśli całemu światu, głosząc Ewangelię, żeby pokazać temu światu, że istnieje coś więcej niż nienawiść, pożądliwość, pieniędzy, kariera, bogactwa, że istnieje życie wieczne, do którego jesteś ty i ja przeznaczeni, stworzeni. I to jest nasz dom, który na każdego z nas czeka. Dlatego o to prośmy dzisiaj za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny, żebyś ty i ja, pamiętając o tych cudach, które Bóg uczynił w naszym życiu, szli za Chrystusem, ufając w to obietnicę, którą Bóg Tobie i mi dał z miłości do każdego z nas.